Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Nic dwa razy się nie zdarza. W każdym radiu. Wisława Szymborska, jak się poszuka, czyli twórczyni wiersza e, Nic dwa razy się nie zdarza. Cudownego, wspaniałego, bardzo głębokiego. Można znaleźć, jak sama czyta, recytuje, nic dwa razy się nie zdarza. Wszystko cudnie, ale to jest asumpt do tego i koniecznie muszę nagrać, że tak naprawdę to jest najszczersza, najwspanialsza, najgłębsza prawda świata. Nic dwa razy się nie zdarza. I tylko ten fragment wezmę, żeby reszty nie analizować. Nic dwa razy się nie zdarza. Wszystko przeminie. To już było. To przeminęło. W naszej głowie, w naszym mózgu mętlik. Gotuje się. Nieprawda. A Józek zrobił to, a Franek, a ja, kurde, co ja powiedziałem? A i to poszło w eter na Zbigniew Jaskólski T V, co ja... To było. To przeminie. To drugi raz już się nie zdarzy. Twoja najukochańsza kobieta. Twój najukochańszy mężczyzna. To już było. Przed sekundą. Jak się kłócą, tak? To a kto postawił tamtą szkapę w dwa tysiące czternastym? To już było. To minęło. I twoim problemem, czy jesteś zdrowy, czy jesteś chory, zrozumieć tę potężną głębię. To już było. Dwa razy dokładnie tak samo. Spójrzcie na moją lewą, dla was prawą rękę. To samo się już nie zdarzy. Tak? Była inaczej, jest. I, i idealnie, dokładnie nie pojadę samochodem po tym samym śledzie, śladzie. Nie zrobię dwóch takich samych rzeczy. Nie będzie dwóch takich samych myśli. Nie będzie dwóch takich samych spojrzeń. Nie będzie dwóch takich samych zachowań. Nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie, bo na tym życie polega. Na tym świat polega. Jeżeli to zrozumiemy, to będziemy najcudowniejsze życie wiedli na świecie. Halo, halo. Bym zapomniał, bardzo was serdecznie proszę. Pomóżcie. Kliknijcie, subskrybuj. Kciuczek, kliknąć, komentarz, cokolwiek napisać. I wtedy trafi pod strzechę Zbigniew Jaskólski T V. Dziękuję. Świecie. Uwierzcie mi, jeżeli ludzie by przechodzili Obojętnie, czyli krótko mówiąc, gdyby nie byli ciekawi wszystkiego, nie byli i nie rozumieli tego, że nie, to jest, ale może być inne, że nasze życie jest inne co sekundę, co ułamek sekundy, że może być tak, co już jest udowodnione, że skutek, przyczyna, skutek, tak jesteśmy nauczeni, a może być skutek wyprzedzający przyczynę. Jeżeli takie rzeczy zrozumiemy, czyli krótko mówiąc, zrozumiemy, że każda chwila jest czymś nowym, każde spojrzenie jest czymś nowym, każde na, każda nasza myśl może być, podkreślam, może być czymś nowym, a nie będziemy cały czas robić tego, co już niektórzy, niezależnie od religii, od filozofii, nazywają śmieciami. Śmieci. Człowiek ma olbrzymią, potężną chęć zbierania śmieci. Czyli wszystko to, co się dzieje, to pierw wkładamy do kieszeni, do swojej głowy, wszędzie, w każdy zabrakuje. Następna torba, plecak, jeszcze następna. Wyrzuć to, dziewczyno, chłopie, Zbysiu, w diabły do śmietnika i niech w cholerę to wywiozą. Ktoś powie, łatwo tak powiedzieć. Zbysiowi już tak. I po to jest Zbigniew Jaskólski T V, żeby was tego wszystkiego uczyć. Nie dlatego, że jestem taki strasznie mądry, tylko postanowiłem, leżąc w kłębku, nie mając sił dotrzeć do kibla, żrąc tony, tony pigułek, postanowiłem siebie ratować. I chyba powoli się to udaje. I tym się z wami dzielę. I bez waszej pomocy, czyli subskrypcji, kciuka walnięcia, czyli trochę wysiłku i jakiegoś podpisu, następny Zbyszek może nigdy się nie dowiedzieć, dlaczego z nicości, jak Feniks z popiołów, powstałem i mogę robić Zbigniew Jaskólski T V. Tylko to może dziać się dzięki wam. Bye, bye. Nic dwa razy się nie zdarza.